Szanowni Państwo, Elektrit Automatic, najlepszy z elektrytów. Dzisiaj jestem w gościach w Poznaniu u kolegi Jacka. Mam okazję obejrzeć to radio. Dzisiaj na radiowych pogaduchach kolega Henryk Berezowski opowie o jego automatyce, o jego działaniu, o jego historii. Miłego oglądania. Zapraszam.
Halo, halo, tu radiowe pogaduchy. Oglądacie radiowe pogaduchy. Radiowe pogaduchy, czyli spotkania miłośników, kolekcjonerów i renowatorów starych radioodbiorników i telewizorów. Halo, halo, tu radiowe pogaduchy. Oglądacie radiowe pogaduchy.
Tematem mojego wykładu jest Elektrit Automatyka. Ale na początku wrócimy do pierwszego slajdu. Stanisław Tym. No tak się składa, że akurat w tym miesiącu odszedł od nas Stanisław Tym, satyryk, aktor, autor tekstów, dla mnie niezapomniany odtwórca roli Kaowca z Rejsu. To rola jest trudna i niewdzięczna, o czym między innymi <laughs> świadczy incydent z poetą, który poeta mówi Kaowcowi, że spotkał w damskiej toalecie napis: Kaowiec jest głupi. No, potwierdza to tą naszą teorię. Proszę Państwa, tytułem jeszcze wstępu chciałbym powiedzieć kilka słów o sobie w, w stylu właśnie Stanisława Tyma z Rejsu, który na początku jako Kaowiec przedstawia się. A wczoraj do mnie dzwonił Jacek i się okazało, że nawet nie wie dokładnie, e, kiedy jest e, rocznica. Proszę Państwa, więc tytułem wstępu urodziłem się jeszcze w Generalnym Gubernatorstwie w Częstochowie, zwanej wówczas Częstochau. Pod koniec ich losów, to jest w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, a też pod koniec czterdziestego czwartego roku, bo w grudniu, ale za to na początku grudnia, bo dokładnie siódmego grudnia.
To tyle tytułem tego krótkiego wstępu. A tematem jest automatyka, głównie Elektrita. Proszę Państwa, w sezonie tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem trzydzieści dziewięć Elektrit produkował sześć odbiorników, z których tu trzy najlepsze widzimy. To jest właśnie mm, Automatic, najlepszy z tego tytułu. No cóż, co on ma ciekawego? Automatyczne strojenie, a dokładnie to elektromotor. Chcę, chciałem zwrócić uwagę na czułość odbiornika, która tu wynosi pięć mikrowoltów. To jest bardzo e, wysoka czułość. Elektrit Automatic e, był przedostatnim odbiornikiem, był e, ostatnim odbiornikiem, a przedostatnim w tej serii był Royal. Royal się różnił tym od Automatika, że nie, po, nie posiadał klawiatury, nie posiadał tego właśnie elektrycznego sterowania. Natomiast jeszcze w następnym roku, czyli w sezonie trzydzieści dziewięć czterdzieści, oprócz, prawda, komandora i kolonela, kolonel, który był identyczny do Automatika, pojawił się zupełnie nowy model Transmare, który miał również sterowanie przez elektromotor, ale jak już widzimy, to wybieranie, wybieranie było przez klawiaturę poziomą. Tam w Automatiku, tak jak tu w Kolonelu, była klawiatura pionowa, dwunastoprzyciskowa, tutaj była klawiatura pozioma. Tak dokładnie z bliska pięknie wyglądał Elektrit Automatic. No, prezentowany był właśnie tam na pierwszym spotkaniu naszej triody, która się odbyła no dawno temu jeszcze na ulicy Postępu. Z bliska widzimy skalę Elektrita Automatica. Co tu jest ciekawego? No tych dwanaście klawiszy rozmieszczonych pionowo, stacje średniofalowe, również Warszawa pierwsza jest długofalowa. Na czym polegała ta e, automatyka? Proszę Państwa, sterowanie odbywało się po naciśnięciu jednego z przycisku klawiatury.
Ruszał motor, dalej to będzie wszystko pokazane i przesuwała się ta tarcza, która za-, zatrzymywała się w miejscu tu akurat niewidocznym, tu za tą, za tą, za tym przewodem zatrzymywała się, tu była przerwa taka pertinaksowa. Dalej będzie to widoczne. To jest zdjęcie z tyłu tego odbiornika, z, z tyłu. Tu mamy tą tarczę, ten komutator z, ze stykami. Dalej mamy y, sprzęgło i silniczek. Silniczek no, jest y, bardzo drogim i w ogóle cały system jest bardzo drogim i skomplikowanym urządzeniem. Silniczek jest angielski, importowany na dwadzieścia cztery wolty. Dalej ta przekładnia była już wytworem Elektrita. Tu jeszcze zobaczmy Transmare, jak wygląda, jak wygląda Transmare, ten kolejny, który żeśmy tam oglądali, więc no, wygląda inaczej, ładnie, ponieważ automatik był w kształcie poziomym, a ten jest w formie już pionowej Transmare, co dalej, proszę Państwa, widzimy. Widzimy na przykład tutaj z tyłu ten odbiornik Transmare, gdzie tarcza wybierania, ten komutator znajduje się w szasi, już w szasi, a w odbiorniku Automatic znajdował się poza szasi, obok tego. Tutaj dokładnie e, widzimy, jak to, e, jak to wygląda, więc tu jest e, łuk przewodzący ze stykami, które ustawiamy dowolnie, dwanaście styków. Tam ten jest nieprzewodzący styk. To jest akurat Transmare, ale w sumie nie ma to zasadniczej różnicy. Tutaj mamy, pokazuję instrukcję do automatika. Też jest opisane, w jaki sposób to ustawiamy. A mogę to omówić Państwu na jakimś dalszym przykładzie. O, tu jest schemat automatyki. Jest to może najciekawszy, rzecz najciekawsza, której poświęciłem sporo czasu i narysowałem z kolegą Rajmundem ten schemat tego, tej całej automatyk, automatyki. Głównym elementem jest silniczek. To jest ten silniczek.
E, proszę Państwa, on jest silniczkiem asynchronicznym z przesunięciem fazy. Tutaj o dziewięćdziesiąt stopni, tutaj mamy drugie uzwojenie przesunięte o dziewięćdziesiąt stopni, a tu mamy uzwojenie główne, podstawowe i w środku wirnik obracający się na osi. Jak to działa? Po naciśnięciu jednego z, jednego z dwunastu klawiszy napięcie z transformatorka dwunasto, dwudziestoczterowoltowego, bo jak wiemy, silniczek jest na dwadzieścia cztery, podaje się na, y, proszę Państwa, na styk, na przykład wciskając klawisz numer sześć, podajemy tutaj napięcie na, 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 na ten styk. Równocześnie to, ta część jest połączona z tą częścią przewodzącą i otrzymuje napięcie i silniczek zaczyna się obracać. Na osi tego, tego silniczka znajduje się sprzęgło oraz przekładnia. Sprzęgło w tym momencie w położeniu spoczynkowym jest rozłączone i nic się nie dzieje. Jeśli przyjdzie napięcie, które nam uruchomi silniczek, ten silniczek ruszy. Dlaczego? Ponieważ wirnik tutaj zostaje wciągnięty przez pole magnetyczne, bo w połączeniu, położeniu spoczynkowym wirnik jest nieco, nieco wysunięty do przodu. Dopiero kiedy uzwojenie dostaje napięcie, zostaje wirnik wciągnięty do środka i może zacząć się obracać. Sprzęgło zostaje zasprzęglone i po prostu obraca się agregat, cały agregat, tu akurat trzysekcyjny agregat kondensatorowy. Jest jeszcze, jest tu jeszcze, jest tu kilka rzeczy. Główna to to jest to dodatkowe uzwojenie z przesunięciem fazy o dziewięćdziesiąt stopni, bo by się wydawało i koledzy by się mogli zapytać, no ale to nie jest dokładne, bo ponieważ silniczek ma e, no, e, bieg swobodny i nie zatrzyma się gwałtownie, bo to nie jest taki nowoczesny silnik, jak później były, gdzie przekazywały silniki kąt obrotu. To jest zwykły silnik e, asynchroniczny, ale dzięki temu uzwojeniu tu się indukuje, e, indukuje napięcie i silniczek zatrzymuje się po prostu gwałtownie. Kiedy się zatrzymuje, może nie powiedziałem. Proszę Państwa, na tej tarczy jest przerwa pertinaksowa. Jeśli obraca się silnik przez sprzęgło i przez tą przekładnię, to on się obraca do tego, do tego momentu, póki ten styk nie, nie trafi na tą przerwę. Jeśli trafi na przerwę, to napięcie zostaje przerwane i silnik jest zatrzymany. Jest tu jeszcze kilka rzeczy, między innymi to, mówiłem, że wirnik zostaje wciągnięty do środka, który równocześnie raz podaje napięcie na ten przekaźnik, który blokuje wszystkie klawisze. Klawisze są zablokowane, tylko jeden jest czynny. Drugi raz napięcie, masa jest podawana do, na siatkę pierwszą wzmacniacza końcowego, co powoduje, że wzmacniacz końcowy, wzmacniacz mocy jest zablokowany i przy przestrajaniu, przy, przy przestrajaniu odbiornika i poszukiwaniu stacji w, w głośniku nie słychać tego tonu przestrajania. Jest cisza. Dopiero jak się to rozłączy, to wzmacniacz jest uruchamiany. Co tu jest jeszcze ciekawego? Proszę Państwa, z pracy serwisowej mojej, której uruchamiałem ten odbiornik, była taka ciekawostka, że sprzęgło było na takiej cienkiej tulejce, cienkiej, cienkim pręcie w tulejce, która no, na skutek tego, że długo nie była używana, nie, po prostu nie potrafiła się obracać i sprzęgło nie działało w, w ogóle właściwie. To jest takie spostrzeżenie. Co tu jeszcze ciekawego widzimy? Proszę Państwa, chcę zwrócić uwagę, że układ z silniczkiem elektrycznym był stosowany tylko przez Elektrita. Mówię tylko, ponieważ nie spotkałem u żadnego producenta takiego rozwiązania automatyki, w, w którym jest stosowany silnik i napędza nam Cały po prostu system przestrajania odbiornika. No, może by, można by powiedzieć, że jest to najprostszy, rzecz, najprostszy sposób, ale za to najtrudniejszy do wykonania, bo sami widzimy, jak wiele tutaj e, rzeczy trudnych do ogarnięcia jest i, po, i ta automatyka dość chimeryczna była. I inne firmy nie poszły tą drogą. Nie spotkałem żadnej firmy, które, które korzystały z silniczka. Tu mamy Philipsa. Pewnie wielu kolegom jest znany Philips, to jest e, polski Philips, e, któryś tam siedem trzydzieści dziewięć, tak jest, dokładnie siedem trzydzieści dziewięć z klawiaturą i pewnie koledzy wiedzą, że tutaj system był zupełnie inny, po prostu naciskając jeden z tych klawiszy przesuwaliśmy kondensator. Kondensator w kształcie kubków wzajemnie wchodzących do siebie, tak jak to byłby, tak jak to był trymer. Tylko że to był duży trymer miedziany, zresztą były dwa w obwodzie, bo jeden w heterodynie, a drugi w stopniu wejściowym. I ten trymer siłą e, mięśni, siłą wciśnięcia palca ulegał przesunięciu na odpowiednią głębokość. Oczywiście wcześniej należało to ustalić, zdejmowało się ten klawisz i przesuwa, przesuwało się e, e, śrubką, ustalało się długość, głębokość wciśnięcia tego kondensatora e, zmiennego. Tym sposobem i obwodu oczywiście, tych dwóch obwodów przestrajanych. To tak rozwiązał to Philips. A znowu tutaj mamy Telefunkena, polskiego Telefunkena, numer, proszę Państwa, któryś tam T osiemdziesiąt, tak, ostatni model w trzydziestym dziewiątym roku, T osiemdziesiąt, tu mamy klawisze znowu i też układ był, nie wykorzystywał silnika, tylko po prostu przez, przełączał nam obwody. Odpowiednie obwody, tu przełączał nam cewki w tym przypadku. Tu mamy Blaupunkta siedem trzydzieści dziewięć z trzydziestego dziewiątego roku. Tu widać cały moduł tego Blaupunkta, dosyć zwarty i, i widzimy, że jednak konstrukcja, no ta Blaupunkta była bardziej nowoczesna, bo zajmowała tylko tyle miejsca i pochłaniała tutaj, prawda, ileś tam mamy dziesięć klawiszy, gdzie e, przesuwaliśmy rdzeń tutaj zdejmując wcześniej nakładkę tutaj na, na tym i pokręcając, przesuwało się rdzeń na odpowiednią cewkę na rdzeniu, przepraszam, na odpowiednią głębokość. Tak to rozwiązał Blaupunkt. To, to tak wyglądał, tak wyglądała ta klawiatura, tutaj trochę e, sfatygowana. E, Już na tej klawiaturze były oczywiście e, napisy. E, Podobnie jak w Automatiku były napisy i producent załączał karteczkę z tymi do wycięcia, z tymi napisami, które można było sobie włożyć w odpowiednie miejsce w stacji, w Elektricie, w Blaupunkcie czy w innym. A tutaj mamy jeszcze ciekawy odbiornik, który kiedyś posiadałem, to jest Mende, e, Mende dwieście szesnaście W D K. Taka witrynka ciekawa, ciekawa z uwagi na witrynę. A i tu też mamy klawiaturę i klawiatura była e, sześciopozycyjna i włączało na, włączała nam odpowiedni e, obwód dostrajany wcześniej po, po, po odkręceniu tej płytki, wyjęciu klawisza i można było regulować e, rdzeń cewki. Tak było w tym, w tym pięknym Mende, tak to Niemcy rozwiązali, tam był Blaupunkt, tu Mende, a tutaj mamy odbiornik Białoruś, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty model Białoruś pięćdziesiąt, lata pięćdziesiąte, od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego był produkowany. Tutaj widać wyraźnie, proszę Państwa, ta klawiatura Blaupunkta, zresztą z drugiej strony, jakbyśmy zobaczyli, to widać, że to ten sam układ i oni w swojej danej nie kryją się, że to jest układ z Blaupunkta. No, mieli po wojnie dużo trofejnego sprzętu i zastosowali moduł Blaupunkta w tym modelu Białoruś. Białoruś była produkowana w Mińsku, oczywiście w tym sławnym zakładzie, który powstał na bazie Elektrita wywiezionego z Wilna. Chciałem, aha, tu chciałem zwrócić uwagę na to, że czułość tego odbiornika jest pięćdziesiąt mikrowoltów, a tam już Państwu mówiłem Elektrit, który no, był prawie dziesięć lat starszy, miał pięć mikrowoltów, dziesięć razy lepszą czułość. No to jest różnica kilku, kilku klas.
No tu jest trzynaście lamp, u Elektrita było tylko siedem. To jest potężna maszyna, wielka, ciężka, sto osiemdziesiąt watów pobór mocy. Elektrit ponad sześćdziesiąt watów, więc tu trzy razy większy pobór mocy. No takie są koleje losu. Jeszcze o czymś zapomniałem, tam mówiąc o Elektricie i o tym silniczku, należało wybrać, strojąc, przyciskając klawisz stacji, należało wybrać jeszcze zakres, bo stacja mogła być z zakresu długofalowego bądź średniofalowego, zaprogramowana tam po prostu z tyłu. No ale odbiornik sam tego by nie, nie rozpoznał, więc najpierw należałoby nastawić zakres fal, czy to średnio bądź długofalowy, i dopiero nacisnąć klawisz i przestrajać odbiornik. Oczywiście na falach krótkich to nie działało, więc producent żaden z nich nie, po, nie poleca działania tego na falach krótkich, tej automatyki. No nie była to, nie była to aż tak idealna, idealna rzecz. No to byłoby chyba tyle na temat tych automatyki, automatyki w Elektricie i dalej innych i elektritopodobnych, tak jak ten. No i no podziękuję kolegom za ten krótki szkic automatyki elektritowskiej czy elektritopodobnej.
Dzień dobry. Ja mam taką tylko, bo tu zabrakło mi jednej rzeczy w tej prezentacji, arcyciekawej oczywiście, Henryku, a mianowicie filmiku, jak to działa. I kiedyś pozwoliłem sobie nagrać taki filmik i nie wiem, czy się uda, to bym, jeśli można oczywiście, to bym tylko na chwilkę pokazał, jak to się fajnie kręci wszystko. Niestety on tam nie gra, natomiast no, samo działanie jest arcy ciekawe. No i myślę, że w tamtych latach to naprawdę musiało robić piorunujące wrażenie, że to samo się kręci. Tam niestety nie widać, ale skala też się przesuwa. Że tak powiem, bajer jest.